Eliza Orzeszkowa, SylwekCmentarnik. Dzięki Twojej subskrypcji kanał może się rozwijać. Rozdział czternasty. Placyda Lirska, w skromnem, lecz czystem mieszkaniu swojem, siedziała przy stole, okrytym siatkową serwetą i umieszczonym przed niewykwintną, lecz wygodną i porządną kanapką. W białych, delikatnych rękach trzymała ona szydełkową robotę jakąś, lecz, wciąż od niej wzrok odrywając, troskliwe i nieśmiałe spojrzenia zwracała ku przeciwległej ścianie, pod którą stało ładnie rzeźbione, wygodnie bardzo i nawet wykwitnie zasłane łóżko. Na łóżku, pod kołdrą spłowiałą nieco, lecz jedwabną i haftem przyozdobioną, na poduszkach powleczonych cienkiem i pachnącym płótnem, leżał Maurycy Lirski, bledszy nieco niż bywał zwykle, z dwoma gojącymi się już, lecz jeszcze sinoczerwonawemi bliznami na twarzy. Z saloniku tego, który był zarazem sypialnią młodego Lirskiego, widać było przez drzwi otwarte malutki pokoik, całkiem prawie ciemny i szarzejące w nim łóżko wąskie, z prostych desek zbite, a usłane tak skromnie, że prawie ubogo. Z drugiej strony dochodziły, zza drzwi zamkniętych, kuchenne odgłosy i zapachy. Maurycy niecierpliwie rzucił się na swem miękkiem i jedwabiami szeleszczącem posłaniu. Moja mamo, zawołał, zdaje się, że można by pofatygować się, wstać i powiedzieć Marysi, żeby takich smrodów w kuchni nie robiła. Ja tu, nim wyzdrowieję, zadusić się mogę. Niech mi mama flakonik ten z toalety poda. Nic dorównać nie może szybkości, z jaką Lirska zerwała się z krzesła i do wskazywanej przez syna toalety podbiegła. Była to mała i zgrabna gotowalnia kobieca, w wyprawie zapewne od bogatych krewnych przez Lirską otrzymana, lecz teraz okryta przedmiotami do męskiego stroju należącymi, pośród których znajdowały się jednak pudełka z ryżowym pudrem i flakony z perfumami. Nie ten, nie ten, mamo, dziecinnym niemal głosem jęczał Maurycy, tamten, z fiołkową etykietką. Przecież, przecież znalazła i podała synowi przedmiot żądany. A teraz niech mama idzie do kuchni i Marysię wygderze za to, że taki swąd zrobiła. Ja tego znieść nie mogę. Nie dosyć, że jestem zgryziony, chory i znudzony, tym leżeniem sam na sam z mamą. Jeszcze mam różne niewygody cierpieć. Poszła do kuchni i wkrótce wróciła. Mój Morysiu, rzekła łagodnie i nawet nieśmiało, Marysia nic niewinna. Maszynę mamy nieosobliwą i jak tylko smaży się bifsztyk. A kiedyż już na koniec będzie ten bifsztyk? Zapytał Moryś, z głodu mrę, czy mama po stare wino posłała. Lirska spuściła oczy na robotę, którą znowu do rąk wzięła i zawahała się z odpowiedzią.
Moje dziecko, rzekła, przykro mi to niezmiernie, ale dziś będziesz musiał obejść się bez starego wina. Nie miałam za co kupić go, polędwicę nawet na twój obiad wzięłam na kredyt. Maurycy usiadł na łóżku i szeroko otwartymi oczami wpatrzył się w matkę. A więc cóż będzie? Zawołał. Z głodu poumieramy, czy co? Tego tylko jeszcze nie stawało, żeby kochany wujaszek głodem nas zamorzył, sam nurzając się w zbytkach wszelkich. Morysiu, Morysiu! Z pewnym odcieniem energii w głosie przerwała Lirska. Nie wyrzekaj ty na wuja. Gdyby nie on, nie mam nawet pojęcia, co by się z nami stało. Tytus pisał do mnie, że w tych dniach przyjedzie z rodziną swoją do miasta na całą zimę i że dlatego nie przysyła mi pensji naszej, ale sam ją zaraz po przyjeździe przyniesie. Przyjeżdża na całą zimę, mruknął Maurycy. Dlaczegoż mi mama o tem nie powiedziała? Byłeś taki słaby i rozdrażniony, że trudno było z tobą mówić o czemkolwiek, szepnęła matka. Maurycy zamyślił się. Po cóż to oni przyjeżdżają do miasta na tak długo? Zapytał po chwili. Nie wiem, moje dziecko, ale myślę, że chcą Aurelkę w świat wprowadzić. Osiemnaście lat już skończyła, a podobno tej zimy wielki tu będzie zjazd obywatelstwa. Zabawy będą. Młodą pannę trzeba przecież ludziom pokazać i pozwolić, żeby zabawiła się trochę, nim ją z domu rodzicielskiego porwą. A czemuż nie mają porywać, sarknął Maurycy. Ładna, edukowana i jedynaczka. Wszak tam pewno około miliona złotych posagu będzie, prawda? Pewno, pewno, przytwierdziła Lirska. Tytus rządził się zawsze dobrze, a choć kosztowne miał gusta, bo obrazy, posągi i książki wiele kosztują. Fortuny przecież nie marnował. Majątek śliczny, ziemia pszenna, łąki, lasy, rezydencja, jak cacko. Jedynaczka wszystko to kiedyś po najdłuższym ich życiu odziedziczy, a tymczasem pewnie jej sumę posagową matki oddadzą. Dwieście tysięcy złotych. Tytus ubóstwia córkę, niczego jej żałować nie będzie. Maurycy westchnął przeciągle i głęboko. Aha, rzekł, tak to na świecie. Jednym wszystko, drugim nic. Co by to wujaszkowi szkodziło, żeby mi jednę folwarczynę jaką oddał? Ja bym się na tem dorobił czego, karierę bym sobie otworzył. Ale czy to on wejdzie kiedy w położenie moje, czy poda rękę? Przecież on to cię swoim kosztem wychował, bardzo nieśmiało zarzuciła Lirska. Maurycy rzucił się na łóżku. Wstydziłaby się mama pleść takie głupstwa. Zawołał. Piękne wychowanie, cztery klasy, a potem garbarnia. Niech jego diabli wezmą z takim wychowaniem razem. Garbarzem mnie chciał zrobić, a jak mu coś o folwarku, o dzierżawie niby napomknąłem, to śmiał się i zaczął o pieczonych gołąbkach gadać. Niezdatnyś do niczego, powiedział, a chcesz do gospodarstwa brać się. Ot, niechby wydał za mnie Aurelkę, to by przekonał się, czym na męża jej zdatny. Uf, zjadłbym dziewczynę tę. Taka śliczna. I gdybym tam pod bokiem w folwarku mieszkał, kto wie, Blade, łagodne usta Lirskiej zadrżały od wzruszenia. Mój Morysiu, rzekła, żeby cię szczęście takie spotkać mogło, chętnie bym siebie z duszą i ciałem na dziękczynną ofiarę Panu Bogu złożyła. I mnie myśl ta przychodziła czasem do głowy. Niebogaty jesteś. To prawda, ale Tytus, ani żona jego, interesownymi nie są, a przytem tak kochają córkę. Aurelka, jak była dzieckiem, bardzo lubiła bawić się z tobą i przez żarty nazywała cię nawet swoim mężem. Gdybyś był skończył szkoły i uniwersytet, kto wie. Maurycy wybuchnął głośnym, grubym śmiechem. Ciekawym, co by jej przyszło z moich szkół i z mego uniwersytetu. Mama poszła za mąż, nie młodą już będąc, za niemłodego człowieka i dlatego nie wie, że można być dobrym mężem, żadnego uniwersytetu na oczy nie widząc. Już ja mamie ręczę, że Aurelka byłaby ze mną szczęśliwą. Jak ją widzę, to aż mi się głowa zawraca. Kochałbym ją za trzech. Blady rumieniec wybił się na zwiędłą twarz Lirskiej. Mój Morysiu, szepnęła, nie mów ty tak nigdy przede mną, a szczególniej o Aurelce. Mnie to bardzo przykro. Mało co, że mamie przykro. Sarknął syn. Mama nie może zapomnieć, że starą panną była, za każdą rzeczą spuszcza oczy i wstydzi się. Ja jestem mężczyzna i kiedy nie mogę w rzeczywistości użyć tego, czego pragnę, niech mi będzie wolno choć pomarzyć. Wyciągnął się, ramiona szczupłe i kobieco białe nad głowę zarzucił i przeciągle westchnął. Oj bieda, bieda, bieda. Westchnieniu temu zawtórowało ciche, lecz głębokie westchnienie Lirskiej. Zwilżonym okiem patrzała na syna i widać było z wyrazu jej twarzy, iż na równi z nim samym uważała go za nieszczęśliwego i przez los pokrzywdzonego, srodze a niesłusznie. Pani! Befsztyk gotowy! Ozwał się zza drzwi niedomkniętych głos służącej. Lirska poskoczyła, w mgnieniu oka przystawiła do łóżka syna mały stolik, nakryła go śnieżnie białą serwetą i z zimnych sionek przyniosła butelkę, na dnie której znajdowało się jeszcze trochę starego francuskiego wina. Butelkę tę niosła z triumfem i szerokim uśmiechem zadowolnienia. Jest jeszcze trochę winka dla ciebie. Myślałam, że już nic nie ma, aż tu, dzięki Bogu, z kieliszek jeszcze będzie albo z półtora. To cię tak wzmacnia. Zaraz przyniosę i bifszteczek. Zwijała się żwawo, a lekko jak młoda dziewczyna. Usługiwać synowi, dogadzać każdemu z życzeń jego, było snać najwyższym dla niej szczęściem. Postawiła przed nim na stoliku talerz ze sporym, wybornie usmażonym kawałem polędwicy, drugi z jarzynką jakąś, trzeci z komputem.
A gdy Moryś, pochwyciwszy nóż i widelec, z apetytem smakosza zajadać począł, usiadła na krześle obok łóżka i ze złożonymi na kolanach rękami, jak w tęczę, w niego patrzała. A mama? Napełnionymi jedzeniem usty, wybełkotał Maurycy. Ja, moje dziecko, później, później zjem sobie obiad. Dla mnie to jeszcze za wcześnie. Marysia gotuje tam dla siebie i razem dla mnie krupniczek ze słoninką i z kartoflami. Ale dlaczego nie jesz komputu? Przyrządziłam go własnymi rękami, bo już takich delikatniejszych rzeczy na Marysię nie zdaję. Spróbuj. Dobry być powinien. Ale jakżeż mogę jeść kompot i bifsztek razem? Czy mama zwariowała? Zabełkotał znowu Moryś. Żeby to była zwierzyna, to co innego, można by ją jeść z komputem. Ale czy to mama postara się kiedy dla mnie o jaką kuropatwę albo jarząbka? Starałam się, mój Morysiu. Byłam wczoraj sama na rynku, od woza do woza i od człowieka do człowieka chodziłam. Nie było. Cóż miałam zrobić, kiedy nie było? Na rynku, szydersko uśmiechnął się Moryś. Przecież są w mieście sklepy ze zwierzyną. Tam bardzo drogo, nieśmiało szepnęła Lirska. Dla takich nędzarzy jak my wszystko drogo. Mruknął syn i zabrał się do komputu z owoców, konfiturami ugarnirowanego. Przysmak, urządzony delikatnymi dłońmi matki, poprawił mu humor. Czemu mama nie je? Zapytał. Dziękuję ci, nie chcę jakoś, komputu jest tyle tylko, ile na jedną osobę. Proszę choć kosztować, dobry. Uśmiechając się łaskawie, przybliżył do samych ust jej łyżeczkę z przysmakiem. Lirska zaśmiała się błogo i radośnie. Oj ty dzieciaku, dzieciaku! I posłuszna wzięła do ust zawartość łyżeczki. Dobry, rzekła smakując. Już to ja wszystkie rzeczy takie nauczyłam się urządzać od samej nieboszczki Tarżycowej, matki Tytusa, a mojej ciotki. Staroświecka to była jeszcze kobieta, gospodyni zawzięta, wszystkiego u niej powinno było być w bród. Tęgo sobie żyli pewnie i mama za młodu opływałaś tam jak pączek w maśle, zauważył Maurycy. To też im za tę opiekę i łaskę, którą otoczyły mię, gdym sierotą była, wdzięczną jestem i do grobu będę. Żyli po pańsku, bo też i panami byli i są, a ja z nim wszystkie dostatki i przyjemności dzieliłam. Potem trudno było trochę odwykać, tylko że Wincentego mego bardzo kochałam, a potem i ty przyszedłeś na świat, to i pogodziłam się chętnie z innym życiem. Ale że inne to inne, co za porównanie. Z naszym ciasnym miejskim życiem, na każdy grosz oglądającym się, ich życie to raj. Maurycy, wychyliwszy spory kielich wina, wyciągnął się na piernacie, a białe, delikatne ręce leniwie na jedwabną kołdrę opuścił.
Aha, westchnął. Ja trochę życie to poznałem, kiedyśmy tam z mamą jeździli, to na tydzień, to na miesiąc. I kiedyś mi mama opowiadała zawsze, jak tam było i co tam było. Szalona to rzecz, być ubogim, a mieć bogatych krewnych. Człowiek tylko patrzy, załakamia się, zazdrości i tyle. Czy wie mama, że mnie ci Tarżycowie zawsze do wszystkiego ochotę odbierali, i do nauki, i do rzemiosła, bo ile razy mama opowiadała mi o ich bogactwie i ich sposobie życia, albo sam na nie spojrzałem, zawsze mię wszyscy diabli brali ze złości, a chęć do wszystkiego odpadała. Nauka mi w głowie być miała, albo jeszcze i rzemiosło, kiedy mi się tylko śniły i marzyły salony wujaszka, powozy i stroje wujenki i wszystkie te rozkosze, w które kuzyneczka moja, ta prześliczna Aurelka, opływała. No i co by to im szkodziło, gdyby nie mając syna, mnie byli sobie za dziecko swoje przybrali, z Aurelką razem hodowali i majątek swój pomiędzy nas dwoje podzielili. Co by to im szkodziło, byłoby dość i dla mnie, i dla niej, ale czy to im kiedy co szlachetnego do głowy przyjdzie? Krezusy te, samoluby, objadacze świata! Morysiu, Morysiu! Z niezwykłą sobie energią zawołała Lirska. Bój się Boga, łajać tak ludzi, z których łaski od śmierci ojca twego oboje żyjemy. Ale on nie zdawał się słyszeć jej wyrzutów. Nowa jakaś myśl błysnęła mu w głowie. Zaśmiał się półgłosem i wyciągając się wygodniej jeszcze, a oczy ku sufitowi wznosząc, zawołał: Wie mama, co mi na myśl przyszło. Przypomniałem sobie te bajki, które mi mama często opowiadała, kiedym był małym, o tem, jak to kiedyś byli sobie królowie i książęta, którzy piękne córki mieli, i jak na tych królów i książąt różni rozbójnicy i złoczyńcy czyhali, i jak ubodzy rycerze ratowali ich od śmierci, i jak oni tym ubogim rycerzom córki swoje i połowy swych królestw, czy tam księstw udzielnych, przez wdzięczność oddawali. Śmiał się wciąż, mówiąc to, i Lirska śmiać się także zaczęła. Oj, ty, mówiła z ukontentowaniem niewysłowionem, jaką ty pamięć masz? Ot pamięć nadzwyczajna, kiedy to ja te bajki opowiadałam, już i sama teraz nie pamiętam. A ty, dzieciaku, pamiętasz. Ale skądże ci one teraz na myśl przyszły? Spoważniał i silnie świecącymi oczami patrzał w twarz matki. Przyszło mi na myśl, zaczął powoli i jakby w rozmarzeniu, żeby tak wujaszkowi zagroziło, kiedy niebezpieczeństwo jakie, ale niebezpieczeństwo wielkie, śmiertelne. Jezus Maria! Krzyknęła Lirska, a niechże jego Pan Bóg i aniołowie stróżowie bronią. Otóż to, ciągnął dalej z zupełną powagą Maurycy, aniołowie daleko, gdzieś tam w niebie, ale żebym to właśnie ja dowiedział się o tem, wypadł, obronił, wyratował. Co mama myśli? Aurelka tak kocha ojca. Wujaszek byłby też wdzięczny. Co ty wygadujesz, moje dziecko? Zdejmując ze stołu talerze, zaszemrała Lirska. Aż lękam się, czy ci znowu gorączka nie wróciła.
Gorączka, szydersko uśmiechnął się syn. Ja zawsze jestem w gorączce. A wie mama dlaczego? Usiadł na łóżku i wlepiając w matkę błyszczące spojrzenie, z tragicznym gestem zawołał. Ja, moja mamo, jak szaleniec kocham się w Aurelce. Niech mnie diabli wezmą, jeżeli nieprawdę mówię. Kocham się. Przepadam za nią i wściekłość mię porywa, kiedy sobie pomyślę, że jaki ti tam świszczypała z sąsiedztwa, krezus jaki, na stu w łukach ziemi siedzący lada chwila porwie mi ją spod nosa. Ja tego nie przeżyję, nie wytrzymam, umrę. Rzucił się w puchach jak ryba w wodzie i twarz zatopił w haftowanych poduszkach. Lirska oczy już miała łez pełne. Talerze zadzwoniły w jej rękach. Postawiła je szybko na stole i rzuciła się ku synowi. Objęła go drżącemi ramiony i chciała głowę jego do piersi swej przycisnąć. Biedne, biedne dziecko, szeptała. Tego jeszcze tylko do nieszczęścia naszego brakowało, żeby nieszczęśliwie zakochał się. O mój Boże, a ona tu na tak długo przyjedzie. Co to będzie? Wyrwał się z jej objęcia i z policzkami mokrymi od łez usiadł na łóżku. Niech mama mi da odzienie moje, zawołał, wstanę i pójdę do miasta. Dla Lirskiej po strapieniu i rozżaleniu nastąpiła chwila trwogi. Wstaniesz już? Jak to? Aleś jeszcze tak słaby, po takim okropnym wypadku i całotygodniowej chorobie od razu wstawać z łóżka i wychodzić na wilgotne powietrze. Mój Morysiu, poleż jeszcze trochę albo przynajmniej w domu posiedź. Niech mi mama nie dokucza i tylko prędzej odzienie mi daje. Co mam tu gnić w tej ciupie zamknięty, jak więzień jaki? Potrzebuję iść, ruszać się, żyć, aż we mnie coś zakipiało, kiedym się o tych krezusach i Aurelce rozgadał. Pójdę, rozerwę się trochę. Usłyszawszy ostatnie wyrazy, Lirska, niosąca już w obu ramionach różne składowe części stroju syna, pośrodku pokoju słupem stanęła. Rozerwać się, szepnęła, mój Morysiu! Byle nie tam znowu, byle nie tam. Złożyła dłonie tak modlitewnie, że aż glansowane buciki syna z rąk jej na ziemię upadły. Co tam, gdzie tam, co mama plecie? Czy mama jeszcze nie wierzy, że mię złoczyńcy na skręcie ulicy napadli i obdarli? Z wyrazu twarzy jej znać było, że nie wierzyła. Mój Morysiu, szepnęła, kiedy Damek Szarski mówił mi, żeś ty tam. No to i cóż, żeby nawet i tak było, czyja wina, moja może? Gdzież ja mam rozrywki i odrobiny przyjemności jakiej szukać? U Szarla pokazać się nie mogę, bo mu się po uszy zadłużył. Do Springla, do którego cała dystyngowana młodzież chodzi. Wstyd mi iść, bo tam takie stawki, o jakich mnie ani zamarzyć i o takich rzeczach i osobach rozmowy, że jak dureń z rozdziawioną gębą słuchać tylko mogę i milczeć.
Mógłbym do Karoliny, ale i tam coś już winienem. U Berkla znowu siedzi wiecznie facet jakiś, który wyśmiewa się ze mnie i morały mi prawi. Trąciłem go raz, umyślnie, ze złości, a wszyscy ujęli się za niego i zrobił się taki skandal, że już tam nigdy noga moja nie postanie. Gdzież tedy mam iść, he? Siedzieć tu może z mamą od rana do nocy i od nocy do rana, ludzi nie widzieć i nie zabawić się nigdy. Mnie samemu wstręt i wstyd pomiędzy obdartusów i włóczęgów różnych wchodzić, ale w bilard pograć lubię z kimkolwiek. I jest tam przytem jedna, dziable ładna. Morysiu, jęknęła Lirska, parsknął śmiechem. Oto skromnisia z mamy, zawołał. Morysiu! Szeptać zaczęła matka. Ja tak lękam się, żeby cię znowu co złego nie spotkało. Wróć przynajmniej przed wieczorem. Zmiłuj się, nie chodź do tych jaskiń. Wszak to nawet i niestosowne dla ciebie poniżające. Schwyciła go za ręce, tak jakby całować je chciała, ale wyrwał się z jej objęcia. Niech mama mnie nie nudzi i z cierpliwości nie wyprowadza, bo mogę jeszcze co przykrego powiedzieć. Zawołał. Umilkła i drżącą ręką czyścić poczęła miotełką surdut syna. On niecierpliwie oczekiwał końca tych przygotowań, wzdychał, poziewał, w okno spoglądał. W kwadrans potem był już na ulicy. W zgrabnym, ciepłym paltocie, w cylindrze, który głęboko nasunął na czoło, w celu zakrycia przerzynającej je jeszcze sinej blizny, szedł ulicą, nie wiedząc sam dokąd iść ma, bez żadnego określonego zamiaru, ni celu. Nieliczni znajomi matki jego nie wabili go ku sobie bynajmniej. Byli to bowiem ludzie niezamożni, skromnie i cicho, w ciasnych mieszkańkach swych żyjący. Do cukierni i głównych handlów miejskich udać się nie mógł, dla przyczyn, które przed kwadransem w przystępie gniewu i żalu opowiedział był matce. W chmurny, choć suchy dzień jesienny, przechadzka po ulicach nie sprawiała też najlżejszej przyjemności. W pogodę bowiem taką, piękne i strojne panie, których twarzom i ubiorom Maurycy przypatrywać się lubił, rzadko wychodzą na miasto, a nawet wystawy bogatych sklepów, przed którymi spędzał często próżniacze godziny, wyglądały mniej strojnie i bogato niż w jasne, pogodne dni. Człowiek ten, którego sama już natura skąpo obdarzyła w piękne swe dary, a nieograniczone pieszczoty matki schodowały w puchach i perfumach. Człowiek ten, któremu w dziecinnych jeszcze latach bogactwo krewnych uderzyło do głowy, jak musujący i upajający napój, a w wieku młodzieńczym podniosły się w piersi fale żądz najniższych i niepodobnych do osiągnięcia marzeń. Człowiek ten, nie posiadający zawodu ni zajęcia żadnego, szedł przed siebie, nie wiedząc dokąd idzie, smutny, gniewny, wykolejony.
Po katastrofie, która spotkała go w handlu Heima, przeleżał w łóżku tydzień cały i czuł się jeszcze trochę słabym. W domu przecież siedzieć dłużej nie mógł. Pożerała go tam nuda śmiertelna, lecz spostrzegł, że i na ulicach miejskich na nudę tę lekarstwa nie było. Co tu z sobą uczynić? Dokąd pójść? Gdzie wynaleźć najwęższy choćby i najmętniejszy strumyk przyjemności? Pomyślał, że może u Berkla. Zapomniano już o skandalu, zaszłym przed dwoma miesiącami, wskutek niegrzeczności wyrządzonej przezeń poważnemu gościowi zakładu. A był to jedyny tego rodzaju zakład, w którym nikt dopomnieć się u niego nie mógł o należność. Ależ znowu, przykro to bardzo wracać pomiędzy ludzi, którzy kazali ci wyjść za drzwi, mnóstwo niegrzeczności wygadując i nawet coś tak, jakby w dotykalny sposób niezadowolenie swe objawiając. Przytem wuj przyjechać miał dziś, jutro, a u Berkla bywają znajomi jego. I tak już niełaskaw bardzo, a cóż gdyby dowiedział się, gotów by jeszcze całą zimę nie przyjmować u siebie biednego krewnego, który szuka odrobiny przyjemności, gdzie może. Nie, do Berkla niepodobna, ani do Szarla, ani do Springla, ani do Karoliny. Tam może znowu straszno, nuż zjawi się drab ten z czarnymi oczami. I w ogóle zresztą wstrętna kompania i niebezpieczna. Kędyż więc udać się? Co z sobą robić? Do wieczora parę godzin jeszcze zostaje, a wieczór jesienny taki długi, długi, długi. Wtem pośród szerokiej ulicy zadzwoniło, zaśpiewało, zatętniało mnóstwem biegnących stóp, zawrzało krzykami i chichotem mnóstwa piersi. Naprzeciw idącego chodnikiem Lirskiego sunęła czarna masa ludzi, kobiet i mężczyzn, dorosłych i dzieci, biednie i dostatnio wyglądających. Wszystko to popychało się, otwierało sobie jak mogło drogi i przejścia, a ciekawie lub chciwie spoglądało ku środkowi tłumu, w którym rozlegały się małe snać, lecz liczne dzwoneczki, śpiewy cieniutkich i piskliwych głosów, przytupywania nóg, poruszających się w takt dzwonków, bębenków i metalowych jakichś narzędzi. Lirski przycisnął się do muru i z łatwą do pojęcia ciekawością, zwyczajną u ludzi, którzy większą część życia swego na ulicach miejskich spędzają, przyglądać się zaczął sunącemu przed nim hałaśliwemu orszakowi. Zrazu pstra fala ludu zasłaniała przed nim ów punkt środkowy, ku któremu zwracały się spojrzenia i gesta wszystkich oczu i rąk. Lecz po chwili, roztrącona jednem z tych wewnętrznych poruszeń, które, jak prądy o nieznanych źródłach, przebiegają wszelkie tłumy, fala ta rozstąpiła się w miejscu jednem, a skupiła w innym tak, że Lirski rozejrzeć się mógł wybornie w przyczynie ulicznego tego zbiegowiska i hałasu.
Przyczyną tą była gromadka istot, o których domyśleć się można było, że do rodzaju ludzkiego należały, a na którą gawieć palcami ukazując wołała: Komedianci! Komedianci! Sztuki pokazują. Że były to ludzkie istoty, najwyraźniej świadczył o tem postępujący środkiem gromady chłopak młodziutki, lecz już dorosły, wysmukły, zgrabny, z cygańską cerą twarzy, w fantastycznym ubraniu ulicznego pajaca. Miał on na głowie potwornie wysoki kapelusz, kształt głowy cukru, posiadający, błyszczącym papierem oklejony i zaopatrzony w mnóstwo malutkich dzwoneczków, które za poruszeniem każdem churalnie brzęczały. W spencerze i spodniach uszytych z różnobarwnych w trójkąty żniętych materii, a świecącymi blaszkami tu i owdzie migocących w kolorowych trzewikach, których taśmy krzyżowały się mu aż do kolan, trzymał on w ręku błyszczącą pałeczkę, którą wywoływał z metalowego krążka szalone, zawrotne, ogłuszające dźwięki. Dokoła człowieka tego zwijała się, skakała i śpiewała gromadka małych istot, o których po przyjrzeniu się można było powiedzieć, że były dziećmi. Chłopak jeden, ze wzrostu wyglądający na lat dwanaście, ubrany w barani kożuch włożony na odwrót, spod którego wyglądały nogi w ogromnych, wykrzywionych i podartych butach, głowę miał całkiem ukrytą w rogatej, baraniej masce. Drugi, znacznie mniejszy, z twarzą uczernioną i językiem, z czerwonego sukna, od ust aż do piersi spadającym, przebrany był za diabełka. Trzeci, w przebraniu naśladującym niedźwiedzia, miał na szyi gruby powróz, którego koniec trzymała dziewczyna trzynastoletnia może, z długimi nagimi nogami, orzucona płachtą, naśladować mającą strój cygański. Przodem na koniec, przed pajacem i gromadką całą, biegła malutka dziewczynka, pięć lat najwyżej mieć mogąca, w ubraniu złożonem ze spódniczki i spencerka krzyczącej czerwonej barwy, a takiego zupełnie kroju jak te, w które zazwyczaj strojone bywają małpeczki, na ulicach pokazywane. Miała ona też na głowie czerwoną czapeczkę z błyszczącym galonikiem, spod której złociste włosy, jak promienie słoneczne, lały się na jej małpi spencerek, dokoła prześlicznej twarzy dziecinnej, okrągłej, niewinnej, różowej od skoków, oblanej śmiechem. Była to maskarada owa, o której Sylwek Cmentarnik przed tygodniem mówił Kępie, wymyślona i urządzona przez niego, częścią dla zarobku, więcej jeszcze dla zabawy. Bawił się też wybornie. Brzękanie dzwonków uderzających o potworny kapelusz, dźwięki metalowego instrumentu, którym posługiwał się w dziecinnych jeszcze latach, wrzaski, śmiechy i oklaski otaczającego tłumu upajały go i wprawiały w szaloną wesołość. Baran, biegnący obok niego, przeraźliwie beczał. Diabełek wyprawiał coraz nieprawdopodobniejsze skoki. Niedźwiedź upierał się na łańcuchu, a raczej powrozie swym, wydając ogłuszające ryczenia.
Cyganka zawodziła pieśń piskliwą i przerywaną krzykami, którymi gromiła opornego niedźwiedzia. Małpeczka nakoniec biegła, przodem skacząc, w mały bębenek uderzając i trzęsąc strugą złocistych włosów. Pośród ciemnej twarzy pajaca żarzyły się i śmiały, czarne jak otchłań, oczy, białe zęby błyskały. Pochylił się, we wszystkie dzwoneczki swe uderzył, krzyknął, a małpeczka, rozkazowi posłuszna, kilku skokami wdrapała się mu na plecy i usiadła na jego ramieniu, ręką malutką, czemś kosmatem okrytą, trzymając się za kapelusz jego, a zanosząc się od głośnego, srebrnego śmiechu.
Doceniasz? Subskrybuj.